Dzień dobry, cześć i czołem, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Paveł, a dziś ze mną jest yoshelka i Ren.
Hello.
Hejka.
E, I dzisiaj, moi drodzy, G T A Online dodali wczoraj nowy samochód, mianowicie, e, weź ktoś przeczytaj tą nazwę.
Penaud la y, y, Courius.
<laughs> Dobra, nieważne.
Courius.
E, Penał dla Cruise, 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 nie wiem.
Tak.
Cruise. E, więc, e, tak.
Możemy mówić w skrócie ten croissant, no nie?
Tego
Croissant.
Jak ten ro, jak ten ro,
croissant, o, croissanta dodali, okej.
Croissant.
jak, jak ten rogalik.
E, ale jeszcze jedna rzecz, jak wejdziemy sobie na rowerki, tam też dodali rowerki i rowerki będziemy sprawdzali już niedługo, e, być może w następnym odcinku, jak będziecie chcieli.
<laughs> Tak, dodali rowerki. Yeah.
E, a jak chcecie być na bieżąco, pamiętajcie, subik, łapka i komentarz wsparcia mile widziane.
Mhm.
E, no dobra, no ale to wróćmy w takim bądź razie do Legendary Motorsport, do naszego Croa, Croaha, Croaha.
O jest,
Croissanta.
E,
autko za prawie dwa miliony.
Prawie.
za tak, milion dziewięćset dziewięćdziesiąt tysięcy. Oczywiście wszyscy będziemy tuningować, zobaczymy, kto lepiej stuninguje, a później go porównamy jeszcze z no, najnowszymi samochodami elektrycznymi, czyli z Bravado Buffalo E V X oraz Ocelotem Virtue. No dobra, Reno na początku odcinka tam mówił, że nie czytał opisu dawno, więc chciałby przeczytać opis.
Dokładnie. Nie mówimy tego na początku odcinka, tylko przed odcinkiem.
No to przed odcinkiem mówiłeś.
To tak kwestia formalności.
Dobra, no to czytaj, no.
Dobra, to ja chcę czytać. Ach, e, Crusoe, zwany przez <laughs> Amerykanów Lewozem. W latach siedemdziesiątych był to jedyny francuski import, do jakiego można było się przyznać bez sprowadzania hańby na swoją rodzinę. Uhuhu. Ostatnio przeszedł elektryczne odrodzenie od spoilera po wloty powietrza i teraz na widok. Le Baguetton, który wjeżdża driftem w swój wrażliwy punkt. Aż chce się unieść jedną brew i szy-, i wyszeptać.
Voilà.
Voilà. Bon voyage.
Voilà, bon voyage.
Bon voyage.
Dobra, e, ogólnie tutaj mnie zaskoczyli driftem, bo ja już kawałek, ja chwilę jechałem tym samochodem, żeby sprawdzić, jak ono jeździ, e, i ono nie potrafi driftować.
Oho. Chyba, chyba Wiola.
Okej, ja nie testowałam, także e,
Ja chwilę jechałem i dosłownie, jak tylko wszedłem bokiem, od razu wychodziłem z e, tego.
Ale, ale wchodzi w drift dobrze.
To był jakiś kosmos. No wchodzi w drift, ale bardzo szybko wychodzi z niego.
nie wiem jak wy, ale
E,
Ale też widać po tym
ja będę za chwilę
dobra, ja zaczynam.
spoilerze
tuningować.
Dobra, zaczynamy tuning, słuchajcie.
potężnym, nie?
Lecimy z tuningiem.
Tak, ej, ale malutki on jest, jak się w nim siedzi.
To jest taki <clears throat> francuski maluch, francuski
No, dla małych ludzi.
No, dla mnie.
maluch.
To jest dla tych hobbitów. E, Okej.
Dla Pudzianowskiego Mariusza.
Tej hobbicie jeden.
Dobra, no to tuningujemy w takim bądź razie. Robimy e, na maksa oczywiście.
No dokładnie.
Ale on już jest stuningowany przecież. On już fa- fabrycznie jest już stuningowany przecież.
No, no tak, no fabrycznie, ale jeszcze można go stuningować.
Ale, ale można lepiej, ale można lepiej.
Aha, tak. Jeszcze można mu tam coś dokoptować.
E, dobra, czekajcie, co my tu
Tak.
O
Fuj,
mamy w ogóle?
nie!
karbon, fuj.
To nie, takich rzeczy to nie.
E, kurczę, no nie no, tutaj są jakieś magiczne po prostu te zderzaki niektóre.
Ten te kolorowy sobie weź.
Tak, mm, nie rozumiem nie rozumiem, że ludzie lubią karbon, nie?
Ja nie mam żadnego pojęcia, który wybrać nawet, nie? One jakieś takie...
Ja nie lubię na przykład.
Znaczy nie, to powiem ci tak, karbon czasami mi pasuje, czasami nie. W zależności od samochodu e, i od tego, w jakim stylu ma być zrobiony. Jeżeli to ma być na przykład w stylu Need for Speed Carbon, <laughs> no to,
No.
<laughs>
to, <laughs> to tak.
To żeś teraz powiedział.
No, dokładnie, także, tak,
Zaszalałeś,
To mi się nie
tak powiedziałem.
zaszalałeś.
podoba, ten sobie wezmę. Feeling.
Ogólnie tych zderzaków jakoś specjalnie dużo nie ma do wyboru, muszę wam powiedzieć.
No nie ma, nie ma, nie ma. Więcej masz masek.
Odrobinę brakuje.
No maski, maski to jest mega dużo. Aczkolwiek to jest kwestia taka, że po prostu jest kilka wzorów i one się przetaczają na, na przemian po prostu.
Ja już ja już na oznaczeniu.
No. Ty, panie, oznaczenie to pan żeś zostaw.
<clears throat> No, mam ochotę to zrobić, nawet zostawić, ale ale nie, trzeba coś wziąć, więc
Masakra jakaś po prostu. No i to fajnie wygląda.
Hmm, to mi się podoba.
wezmę to.
No właśnie coś, coś chcę wybrać, nie?
<clears throat>
Ej, nie no, bez jaj, poważnie?
Nie, bo nie wezmę przecież tej, bo to w ogóle nie wygląda.
No coś trzeba wybrać, żeby stuningować na maksa.
Ale to... Ale nie, no sorry, ale słuchajcie, naprawdę maska fabryczna wygląda moim zdaniem najlepiej z tych wszystkich masek, nie?
No ja zmieniłam jednak, żeby nie było.
No ja też będę musiał zmienić, żeby nie było, że wziąłem jakąś i nie wziąłem żadnej, nie?
<laughs> Kolor się zostawię.
Aha.
Oznaczenie teraz.
Kurczę, nie, no bez jaj.
Ja już nie daję chromu.
A, bagieta tu.
No nic, no to tyle.
Ej, co?
E, światełka w takim bądź razie.
Ja te oznaczenia to są tak ubogie, że ja pitole.
E, neonki, oczywiście neonki by się przydały.
To ty ten?
No.
O, ten fotele są bardziej wygodne.
Oznaczenia. La, e, <laughs> la croissant. <laughs>
Le croissant, lolo.
Dobra, spróbuję zrobić
Si, si, monsieur, oui,
Okej.
to.
oui, oui.
Może być też typowa rajdówka, widzę, z tymi oznaczeniami.
Mhm.
E, no i to teoretycznie tutaj, jeżeli chodzi o karoserię w ogóle, budowę tego auta, zdecydowanie jest taka, zdecydowanie jest właśnie taka
Vlod G T, oh yeah.
<laughs> No troszkę tak.
wyścigowa rajdóweczka.
Tablica.
Nawet nie powiem mi tak, że podoba mi się to auto nawet.
To jest ciekawe.
To sobie zrobię.
Lusterka można zmienić na normalne.
No, fajne to jest.
No nie? Zamiast fabryczne lusterka yy, ten, to można
O, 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 o,
Klatka.
zrobić no, wersji, wersji normal.
o.
E, Okej.
A może tak.
Klatkę sobie zrób.
Znowu ta sama sytuacja.
Ale klatka brzmi dziwnie.
Tablice rejestracyjne, słuchajcie.
No.
Wchodzę, mogę zmienić kolor tablic, ale nie mogę dać swojej tablicy Paweł.
<laughs> No i dobrze.
Ja też nie mogę.
W jednym odcinku, w jeden dzień jak gram, mogę, a w drugi dzień jak gram, nie mogę.
Ja praktycznie nigdy nie mogę.
Ale to dobrze, no.
Nie wiem, co jest grane.
Ale spoilery są fajne.
Może, czy to jest, nie wiem, czy to jest kwestia samochodu, czy co.
I wszystkie mniejsze niż fabryczne. <laughs>
E, dobra, klatki.
<laughs> O nie, o nie. <laughs>
O tak.
E, słuchajcie, moja, moim zdaniem trochę głupota, bo teraz w tym momencie wchodzę na klatki e, i zmieniają mi się fotele.
Mhm, zmieniają się,
Ale nie zmieniają.
Więc...
no.
Szkoda, że się te kolorowe paski w, w tych fotelach, szkoda, szkoda, że się nie zmienią.
E, nie no,
No to jest.
To sobie wezmę, zrobię.
masakra.
Chociaż kurczaczki.
Czy można zrobić cabrio? Mam nadzieję, że tak. Fajnie by było. Electric cabrio.
Właśnie szukam.
Nie bardzo. Haha.
No nie.
Ale możesz sobie zmienić bagażnik, man.
E, znaczy, to, słuchajcie, jak tak od boku, jak od, jak od boku tak patrzę i zaczynam zmieniać dach, e, to w pewnym momencie mam wrażenie, że patrzę na taksówkę po prostu z Londynu.
<laughs>
<laughs> Okej.
Nie znam się.
No bo taka kabina po prostu jest, e, ten dach taki specyficzny.
Progi.
Możliwe.
Dobra, progi.
<laughs>
Jestem w stanie <clears throat> skłonić się ku
Okej.
Te progi to tak...
temu pomysłowi.
No niektóre progi są troszkę ciekawe, bo jest coś innego niż zwykle.
Tak, ale takie duże są. Bardzo duże.
No, to poczekajcie, aż dojdziecie na opon. Też się wydają duże.
Okej.
Dobra, niech będzie coś takiego. Spoiler. Spoiler domyślnie już jest duży.
Bardzo duży. Można go zrobić na mniejszy?
<laughs> Po prostu, po prostu jest jednym wielkim skrzydłem.
Można.
Ja ogólnie wezmę ten największy, jeden z największych.
Ja sobie przejrzę wszystkie.
E, w sensie ostatni, prawie że. Chyba.
<laughs>
E, bo chodzi o
Ale
Jesteś pewny?
jedno... Chodzi,
ostatni to jest... Nie chcesz go.
nie, chodzi o, te, chodzi o to skrzydło G T. Ja wezmę z tego względu, że będziemy porównywać te elektryki. E, więc żeby nie było, że,
Ale i tak mi się najbardziej to podoba.
że jest to jakiś słabszy, bo skrzydło też daje y, przewagę w wyścigach na prostej, więc,
<clears throat> Odrobinkę, pewnie tak.
więc no zdecydowanie no
Tylko to
Ja bym sobie zrobiła to tak.
muszę wziąć ostatni.
te zależności są ciężkie do tego, do wykminienia.
Kurczę, no. Zmarnowałam dwadzieścia tysięcy, nieważne.
Zawieszenie, okej.
Tego, to mi się w ogóle nie podoba.
dwadzieścia tysięcy. Teraz mówisz jak influencerka jakaś naprawdę.
Okay. Bagażnik,
<laughs>
Zmarnowałam dwadzieścia tysięcy.
właściwie klapa bagażnika. Nie bagażnik, tylko klapa bagażnika, co za normalnie typiarze.
No, klapka. Klapeczka.
Klawa klapka.
Plastikowy.
Uuu.
Czekajcie, plastikowy jest droższy od e, pełnego?
No tak.
A, bo tam u góry jeszcze wstawka plastikowa jest.
Ja, jaki masz ten problem?
Tak, tak, no.
No to, to za ten plastyk się tyle płaci, ja wiem, no pewnie.
<laughs>
No tak właśnie jest.
No dobra, okej.
Nie podoba mi się to.
Koła, rodzaj kół, proszę bardzo, co my to możemy wziąć? Ehm, no to chyba, kurczę, koła, koła, ja cię kręcę.
Ja wezmę to. E, które koła? Do terenowe czy sp- sportowe chyba, nie?
E, wszystko zależy, co ci się podoba. E, terenowych nie polecam, e, chyba że będziesz jeździła gdzieś po terenie.
Ale naprawdę są duże, tak jak mówił.
<chuckles>
Okej.
Tak. E, bo Ren dużo wie.
On dużo mówi.
Okay. Okej.
Mm, to nie. Czasem mówię jak wiedźmin. Kilka słów na tydzień.
Ja muszę wam powiedzieć, że z kołami to będzie mały problem chyba.
Ja wezmę.
Bo nie mam żadnego pojęcia, które mogę wybrać.
Kolor kół, koła, projekt opon.
No i chyba, chyba, chyba zostaną takie.
Nie. Na razie dymnie.
Ulepszenia, kuloodporne. Co? Czekajcie, kuloodporne kosztowały dwa tysiące trzysta?
Nie wiem. Teraz tak. E, lakier.
Ej, bez jaj, dwa tysiące trzysta. Standardowo kosztuje dwadzieścia pięć tysięcy przecież.
<clears throat> Nie pamiętam.
Aha, bo ja w warsztacie tuningowym tuninguję, może dlatego.
Może dlatego.
Nie metalik.
Albo jakaś promocja jest.
A, metalik, dobra, niech będzie metalik.
Dobra, no i chyba teraz został kolor.
No i teraz się zastanawiam nad kolorem. To czy to, to czy to, to czy to.
No, dokładnie ten sam moment mamy w takim razie wszyscy.
<laughs> Okej, wezmę sobie to. Ja to chcę. Ja to chcę.
Chyba zostawię tak. I w tej chwili czuję, że...
Gdzie się to zmienia? Okej, to się tu zmienia. Ale to akurat chyba zostawiłam w bazowym. Chociaż?
Hmm.
Cho-, chociaż?
<clears throat> No nie, zapomniałem, że to elektryk. Już sobie przypomniałem.
Zrobię tak.
A. Kolor dodatkowy.
E, więc mówicie, że jadę na lotnisko? Dobrze.
O kurde, fu, jak ten środek wygląda.
E, tak.
Nie.
Musisz umyć.
Ale jak zobaczysz, jaka krata tam jest wstawiona.
Musisz umyć.
Kurde, fu.
Przyciemnij szyby, nie będzie widać.
<laughs>
<laughs> Totalnie, naprawdę.
Zawsze jakiś pomysł.
E, Okej, jeszcze do tych światełek.
No nie?
Nie ma Berberta, on mnie zawsze karbobobem podwoził na lotnisko.
Kolor neonowy, okej.
A, ta krata.
No, ohydna.
E, no to po prostu trzeba ją zrobić czarno.
No ja kolorystycznie po prostu już poszłam do tego, no co ja ci poradzę.
Ale powiem wam, rozpogadza się.
Czekaj, bo miałam coś jeszcze zrobić, pod, koła. Dobra, robię kolorystycznie.
Mhm.
I tak się środka nie widzi, ale będzie git.
E, i jeszcze gdzieś światełka muszę zobaczyć, gdzie te światła, świateł.
Ładnie, ładnie to wygląda. <laughs>
Kolor.
Fasela byłby dumny.
Jak Jaś Fasolan, a gwiazda znana na cały świat, byłby z ciebie dumny, to znaczy, że to mogłoby ci przysporzyć dużą ilość fanów.
Dobra. Pewnie tak. Dobra, ja już skończyłam.
E, dobra, słuchajcie, jeszcze szybko musieliśmy wrócić na małe zmiany. Ja zmieniłem jeszcze kółeczka. E, wjeżdżamy na płytę, w takim razie wszyscy naraz. Zaraz zobaczymy, kto jak zrobił samochodzik.
<laughs> Ren.
E, yoshelka się śmieje, więc coś się Ren musiał od-, odwalić.
<laughs> O, latający samochód.
Myślałam przez chwilę, że masz ten, taką figurkę sobie jakąś zamontowałeś na, na dachu.
A, <laughs> to tak śmiesznie, no faktycznie.
<laughs>
E, dobra. Tu się wycofam.
Nie mogłem się powstrzymać. Fajny spoiler dostanie normalnie, naprawdę.
Um. Ty masz matowy?
Ja?
No.
Tak. Ja mam matowy.
Wow. Mój różowy i tak lepszy.
E, no.
E, mój czarno-niebieski i tak najlepszy.
Ale ja w środku mam fioletową kratę.
O. A ja mam ryczawa.
No. E, dobra, słuchajcie, w takim razie zobaczmy, jakie samochody zrobiliśmy, jak to...
Nie rozumiem.
Ej, Renu mi przesunąłeś auto, nie?
Co? Jak ci...
No, przepraszam.
Podszedłeś i przesunąłeś auto mi. E, no dobra, okej.
Bywam, że jestem silniejszy, no nie, ale no.
<laughs> E, dobra, słuchajcie, czekajcie, wezmę też latarkę.
To trzeba zazwyczaj dobre śniadanie zjeść.
O, ja też przesuwam, patrz. Ej, to się da przesuwać.
Nie przesuwasz, ja nic nie widzę.
No właśnie, ja to mówię, że to jest jakieś strasznie lekkie.
Ej.
Ten samochód jest mega lekki.
Nie kopiuj ode mnie supermocy.
Ale...
E, to myślę, że chyba widzowie muszą dać znać, czy chcą, żebyśmy zrobili Batman dmucha ten, ten samochodzik, czyli La, La
Wow. Jest bardzo leciutki.
Eee, tak.
Croissant, e, bo chyba wychodzi na to, że on jest bardzo leciutki, będzie fajnie latał.
No.
Jak bieg, jak latają francuskie auta.
No nie? E, dobra, więc e, ja już tutaj oglądam samochody, widzowie mogą ocenić. E, ja bym powiedział, że auto od Rena nawet fajnie wygląda.
No nie?
A i podświetlenie takie żółte, no no.
Musiało pasować do tych pasów, no nie? Świateł bym nie zmieniłem, ale, ale te światło też
Ja ogólnie mam taki, o, różowiutki mam.
Mhm.
pasują na przykład.
No no.
Czekaj, jak to było? Dostęp do... Nie. Ee...
Możesz wsiąść po prostu.
E,
Ja
<laughs>
dobra.
będę szybciej.
Dobra, to siadam.
Dokładnie. E, I ja proponuję w takim razie, oczywiście widzowie napiszą, że miałem ładniejszy, znaczy, że kto, kto miał ładniejszy samochód.
Ja mam ładniejszy, różowy.
E, a ja teraz mam propozycję i prośbę. Yoshelka, weź Ocelota Virtue, Ren, weź proszę
A nie...
Dobra.
Buffalo E V X-a.
A nie porównujemy tych, co mamy teraz?
No, są takie...
E, ale to są te same, więc to nie ma sensu ich próbować.
Ale zawsze tak robiliśmy. Okej.
To co, chcecie spróbować?
Dobra.
Ja mogę, ja mogę. Dawaj.
No dobra, no to...
No mieliśmy ten.
Ja chcę, chcę zobaczyć, czy tuning mój wygra.
No dobra, okej, sprawdźmy w takim bądź razie faktycznie, e, czy pojadą równo tak samo.
Bo mam najlepszy. Dawaj, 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 dawaj. Czy jednak komputery będą miały znaczenie? <laughs> Czy, czy toster może równać się
Teraz to wezmę. Dobra.
Dobra,
Ręczny.
Super P C?
zręcznego, no. Trzy, cztery.
No i znowu Paweł... Co jest? Ja przecież zrobiłam tak samo jak wy.
Ej, bez ja, ja odchodzę Joszelce, nie? Coś tu jest nie tak.
Ja zrobiłam tak samo jak wy.
<laughs>
Znowu jest to samo.
<laughs>
Nie no, mamy te same auto, ten sam tuning, można powiedzieć, nie?
Ja rozumiem, że my ma-, wy macie wy-, wyższe levele ode mnie, ale bez przesady. To nie powinno mieć znaczenia.
<laughs> Joszel.
Eee,
Yoshelka, ty coś może nie zamontowałaś, nie? Albo zamontowałaś...
Zamontowałam wszystko.
E, czekaj, chwila, jedna rzecz. E, patrzę tylko jeszcze.
no a przecież, przecież masz lepszy komputer niż ja nawet, no nie?
Pokaż, pokaż, jaki masz spoiler.
Ten sam
Nie, masz ten sam.
<laughs>
co ty. Weź zamień się samochodem.
Ej, bez jem. Ej, dobra, zamieńmy się autem. To jest niemożliwe. Coś, to jest... Albo...
Idź do mojego, Paweł, a ja pójdę do Joszelki. <laughs>
E, no dobra, w sumie okej.
Chyba że ty chcesz do Joszelki, a ja pójdę do twojego, a Yoshelka do mojego.
Ej.
E, czekaj, już tu sprawdzamy.
<laughs>
O, dobra, czekaj. Nie, będzie okej, będzie okej.
Dobra.
Z ręcznego czy bez?
Tak samo, zręcznego, no.
No.
Trzy, cztery.
No co jest?
Ej, bez jaj, znowu wygrywam.
Ale...
A nie, a Ren teraz z tyłu jest. Dobra, okej,
Teraz ja zostaję w
Czy...
nie, to, to coś, coś jest z autem od Joszelki.
Joszelce.
To?
No Yoshelka, coś ty zrobiła.
Ale to co wy...
Yoshelka, coś, coś jest...
To co wy...
<laughs>
Yoshelka, ty miałaś wypakować zakupy z Lidla.
Ale to co wy w tej agencji możecie włożyć do tego auta, czego ja nie mogę?
Nie wierzę. Ale ja nie tuningowałem w agencji.
Ale ja nie robiłem w agencji, tylko w warsztacie
No a...
Ja robiłem w normalnym tym.
tuningowym.
Ja włoży-, ja robiłem to w normalnym tym, tym.
Ja nie wiem.
No dobra, e, bierzcie tam te samochody elektryki.
Dobra. Jeszcze...
O.
Widzowie, musicie sami obejrzeć o, o, perspektywy od nas i
Ja też nie wiem, o co kaman.
No.
sami nam napisać, co my robi, co ja zrobiłam nie tak, albo nie wiem, co, co oni zamontowali więcej.
No to jest ewidentnie coś...
Brzmi jak mity do po-,
Czegoś nie wrzuciłaś, nie wiem.
Ale ja wszystko klikam.
potwierdzenia.
A turbo mieliście?
Tak.
Ja nawet nie wiem, czy ja w ogóle miałam turbo.
Nie, czekaj. Nie, nie, turbo chyba nie
Nie było
Nie, chyba, chyba nie
miałem, bo to jest
turbo.
było tuningu turbo.
silnik elektryczny.
No właśnie.
No. E, także, no ciekawe, ciekawe.
Okej.
Ciekawe, czy w ogóle Paweł jechałby w tym aucie też tak wolniej, nie? <laughs>
E, dobra, słuchajcie, już jesteśmy na płycie. Mamy przygotowane samochody. Ren ma Buffalo E V X-a, czyli e, przedostatni samochód najnowszy, jeżeli chodzi o elektryka.
Tak.
E, Yoshelka ma Ocelota Virtue, e, a ja mam oczywiście La Croissant, czyli najnowszy. E, I zobaczymy w takim razie, który jest lepszy.
Potem proponuję też zamianę autami.
Tak, zamiana autami później, tak.
E, tak, ogólnie mój jest najtańszy, nie?
W razie W.
Dobra.
Dlatego, dobra, uwaga, zręcznego, no.
Ogólnie tak. Ogólnie Yoshelki był najtańszy, bo jest za misję.
Trzy, cztery. Dobra, bo Yoshelka do przodu jedzie, nie wiem, czy widzisz, weź wyrównaj.
No wi-, widzisz to właśnie, też to widzę.
No, a... Już czy
No.
A.
jeszcze? Już możemy?
Aha.
Trzy, cztery. E, Renowi stanął, Yoshelka Ocelotem Virtue pognała do przodu.
<laughs>
<laughs> What the hell?
E, La Croissant... E,
Tak.
Okej, to jest jakaś rakieta, nie? E, ogólnie La Croissant jest lepszy od e, chyba Buffalo E V X-a, chyba że będzie prędkość maksymalna większa, zaraz zobaczymy. Czy mnie przeganiasz?
Może odrobinę się zbliżam, no przegań.
Tak, Zdec- zdecydowanie przeganiasz.
Hej.
Okej, czyli prędkość maksymalna Buffalo jest lepsza, przyspieszenie jest do kitu,
Ale ją wy-, ale ją wypruło w ogóle do przodu, nie?
ale e, kurczę...
No, Ocelot Virtue, no.
A spróbujmy bez ręcznego, bo y, Buffalo ci stanął, nie?
No stanął.
No i dlatego.
<laughs>
Może. Chociaż jak stanie, to zwykle szybciej jest.
Szczerze nie wiem, no niby tak właśnie, nie?
Dobra, uwaga.
Dobra.
Bez ręcznego. Trzy, cztery.
Na razie.
Dobra, ja szybciej chyba przyspieszam faktycznie, ale ty w pewnym momencie złapiesz prędkość maksymalną większą ode mnie. A ten Ocelot to po prostu jest jakaś magia.
No. To jest... Tak, niszczy nas, niszczy nas.
No, troszkę tak.
Więc się chyba najbardziej w momencie opłaca.
Totalny chaos i zniszczenie.
Jako elektryk. Nawet jej świateł nie widzę z tyłu już.
Eee, a jako elektryk? No nie, no elektryk to w ogóle się nie, nie, nie opłaca tak dla mnie.
Ale to czasy, takie czasy, no.
Po prostu to jest, to są samochody dla tych, którzy lubią sobie posłuchać muzyki.
No.
Naprawdę.
Eee, albo chcę jechać w ciszy i spokoju.
Tak.
E, ogólnie Ocelot Virtue kosztuje dwa miliony dwieście trzydzieści pięć tysięcy, Buffalo dwa miliony sto czterdzieści tysięcy, a mój e, milion dziewięćset dziewięćdziesiąt tysięcy, więc
Czyli nieco taniej.
A tego Virtue nie możemy mieć za darmo za misję?
e, w sumie tak.
Tak.
No.
Jeszcze bardziej
A nie wiem, czy jeszcze można.
<laughs> To jest, znaczy nie wiem, czy właśnie nie wiem, czy jeszcze.
zachęcając.
To jest dobre pytanie.
Można było.
E, okej.
Od misji od Daxa to były.
Tak.
<laughs>
Okej, co za parówa?
Co się stało?
Przeżyłem.
Przeży- nie, niemożliwe! Wracaj tu!
Nawet moje auto przeżyło i Yoshelki też.
Chodź tutaj! Bo trzeba skończyć to porządnie. Bądź mężczyzną!
Gdzie?
Jestem.
Ej, co jest?
Gdzie on jest?
Walnąłem w ciebie. O, dobra.
<laughs>
Yoshelka, zostaw paruwa! Ała, no potrącił mnie! Nie, nie strzelaj, bo ja
Mimo że dostałem
Dobra,
leżę!
dwa razy rakietami.
leży!
Dwa razy rakietami
Ja nie mogę.
Dobra, y, czekaj sobie tylko, y,
dostałem w to auto.
Co za normalnie łobuziaki.
wsiądę. Dobra, możemy jechać. <laughs> Na razie.
Dwa razy rakietą dostałem w to auto, ono dalej jedzie.
Ała, no rozsmarowaliście mnie!
<laughs> Ocelot Virtue wytrzymuje rakiety i, i pewną ilość.
To ma być fair? To jest nieuczciwe.
Dobra, to jedziemy na koniec odcinka i jeszcze dalej. O, wytrzymał.
Patrz! Stoi trzecią rakietę, no weź, weź zobacz.
No bez jaj!
No to już nie trafiłeś.
No nie, teraz musisz trafić, nie?
<laughs>
No teraz nie trafiłem.
<laughs>
No teraz też nie trafiłeś. Co jest?
Co jest?
Ej, co jest z tym autem? Jakieś niezniszczalność?
Chyba że...
Czekaj.
Nie, no.
No. No.
<laughs>
<laughs> No bez jaj.
Okej. Okay. Coś jest nie tak z tym autem?
Ej, co wyście zrobili z tym samochodem?
E... <laughs>
Nie wiem, co się stało.
Ej, ono jest
Okej, dobra, jest niezniszczalny.
A jak wysiądę?
niezniszczalne!
O, teraz wysiadłeś i niezniszczalny, okej.
Ej, wy, dopiero jak Ren wysiadł, to było zniszczalne.
Tak.
Ej, co jest grane?
Yoshelka mnie w ogóle wyprosiła.
Nie, nie wyprosiłam cię.
Było, że wypraszasz mnie.
Nie.
Pojazdu osobistego.
A to chyba, że coś z samochodem było nie tak.
Poważnie?
E, nie wiem i teraz jestem zaciekawiony tą sytuacją, no.
Ej, to jest mega. Czekaj, Yoshelka, stań tu obok mnie.
Ej, ale patrz, patrz, ten błotnik dalej, tu przód dalej jest niespalony.
Czekaj, stój! No.
Tu.
I teraz, i teraz nie wiem, czy to jest tak, że...
Yoshelka, pikają ci plecy.
Czekaj, bo zapomniałam, jak się... Aha.
<laughs> I to, i to nie wiem, czy to jest wina tego, że ja wysiadłem, czy to po prostu taką ilość rakiet bym miał wytrzymywać.
<laughs> Ren, poczekaj, poczekaj, chodź na chwilę. Dam ci ten, e, dam ci iPhone'a.
Dobra.
No poczekaj, no.
O nie, najgorzej, dobra.
Muszę ci go wrzucić.
Mors mutual.
Chodź, plecak ci zrobię. Ren, nie bądź taki.
No właśnie, nie bądź taki.
No co za Ren, po prostu, no ja nie wiem.
N M I, we expect the unex. I'll do my best.
Okej. Dobra, moi drodzy, myślę, że chyba tym symbolicznym akcentem kończymy ten odcinek.
Dobra.
Nie wiem, co się tutaj stało w ogóle.
Trochę pogromców mitów.
Trzymajcie się. Pa, pa.
Pa, pa, do następnego.
Na razie.